Było, gada, no było. Wychodzi, wychodzi, gada. To kobieta nie miała prawa się pokazać. No, aby 10 zaraz. <laughs>
Dzień dobry, witamy w kolejnym kontrwywiadzie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy z panią Janiną z Różańca na województwie lubelskim, która przeżyła piekło obozu Majdanek, a także trafiła na roboty przymusowe do Niemiec. A dzisiaj porozmawiamy z panem Stanisławem, mężem pani Janiny. Panie Stanisławie, pan urodził się w 1934 roku, dobrze pamiętam?
Tak, tak. Prawie wszystko pamiętam, bo miałem wtedy 9 lat.
Jak wybuchła wojna, tu się kręciło dużo Niemców?
Jak wybuchła wojna, to tego nie wiem, nie tego, tylko pamiętam najgorsze <laughs> przejście, jak nas nie Niemcy, a Ukraińcy wypędzali z domu na plac, a później z tego placu wywieźli nas samochodami do Lubaczowa, na stację kolejową, stamtąd zawieźli nas do Lublina na stację wschodnią w Lublinie. I z tej stacji musieliśmy piechotą przejść na teren Majdanka.
A dlaczego w ogóle was wypędzali Ukraińcy?
Dlaczego nas wypędzali? Bo zasiedlali, jak to mówią, tereny na tego. Polaki im przeszkadzali. Było, u nas na wiosce było prawie połowa Ukraińców, a połowa Polaków. I ci, jak tego, to młode mężczyźni poszli do niemieckiego wojska. Takiego tak zwane szupo to było. I oni służyli i później się znęcali nad nami. I dlatego przyszli do tego, do mego własnego, jak to mówią, rodzinnego domu i całą rodzinę naszą, moją, ojca, matkę, dziadka, wszystkich wypędzili na ten plac.
Czyli to byli Ukraińcy w niemieckich mundurach.
W niemieckich mundurach, ale gadają Niemcy, Niemcy. To nie Niemcy, jak on przyszedł, pamiętam, jak wypowiadał te słowa. Wychodzi, wychodzi, gada. To tak głośno krzyczał na tego, no, a później schnell, schnell, schnell. No to bo mnie
A to byli chłopaki stąd? Ci żołnierze, ci Ukraińcy byli stąd, czy skądinąd?
A nie wiem skąd, nie wiem skąd, bo to było takie wojsko, to specjalnie Niemcy, te Ukraińcy to swoje władze przysłali po to, żeby nas zniszczyć, wygnać, jak to mówią, na myło.
Nie wiadomo.
O.
Mhm.
I tak to się po prostu wzięło. Bo na Majdanku też, jakżem był, no, czystej wody nieraz się chciało, to nie, te na Majdankowe, te, jak oni nazywają się, no, po prostu hodowali tam, konie mieli. Nie wiem, 10-12 koni było, takie ubory, te stajnie i tam koni poili, to ja latał, ja mały latałem do tego koryta i wodę nabierał. Jak koni piją i nie utrują się, to i my przynosiłem. To matka siostrzyczkę nieraz podmywała tam, bo to miała wtedy siostrzyczka. Już nie pamiętam. 3 tygodnie czy 3 dni. Coś takiego, tylko ta trójka mnie upamiętała. Tak. No.
A widział pan jakieś straszne rzeczy w obozie?
A tu widziałem, jak po wodę poleciałem do takiego hydrantu. Na czwartym polu był hydrant. Tak, że o godzinie 7 rano przychodził gościu, odkręcał, puszczał świeżą wodę, bo tam rybki pływali, taki hydrant betonowy. No i tam żem latał. A żem poleciał jednego razu z kwartą taką, wody nabrał, a zaraz za mną przyszedł gość, ale to był Żyd. Przyszedł gościu i schylił się napić się wodę. I ten kapo cały, no, zobaczył, że przyszedł, za nogi go wziął w tę wodę. Przytrzymał, wyciągnął lżej. Jeszcze raz. A ja stałem i patrzyłem, a później jak go wyciągnął, a on się jeszcze ruszał, a Niemcy tu mieli te buty takie krótkie z cholewkami i podkute i kute tym, gwoździe były bite.
I wziął go butem tam. Tego. A on go zaczął, jak ja zobaczył krew, tak uciekł. <laughs> No.
A czy nad wami się znęcali?
Nie, nie powiem, nikt się nie znęcał, bo my byli więźniowie przeznaczeni na komory gazowe, a żywność jakie tam dawali, to dawali, to. Mieli tam, jak to mówią, swoje żniwa. Jak były komory zajęte czy coś, no to my siedzieli i czekali. To trzy razy, ja pamiętam, trzy razy byłem w tej łaźni, do kąpieli szykowali do komór gazowych. No, z rodzicami i tego, do komór gazowych, ale że zanim nas, jak to wykąpali, to transport przyszedł świeżych.
Żydów.
Tak. A Hitler wydał rozkaz, że pierwsze mają iść Żydzi. I to musieli się tego trzymać. Nie my, tylko pierwszy Żydzi, pierwszy Żydów. A ile tam tych Żydów tego, to pamiętam, że chodziła kolejka, ale dwa wagony było. I to takie te bydlęce, jak to, no, zwierzęce te wagony. Bo to na placu, z tyłu za te komory gazowe była brama i tam o, te wagony tam podjeżdżali. No i jak już było zajęcie, żeby tego, to nas z powrotem na baraki, to miejsce, co my byli. No i tak my przybyli, no od, to daty dokładnie nie pamiętam, i tak około 3 miesięcy, czy tak. Niecałe 3 miesiące, ale jak tego, w wszystkich dokumentach to już nam obozowe papiery wypełniali, że 3 miesiące już.
Musieliście tam pracować?
Nie, dzieci nie pracowali i kobiety nie pracowały. Mężczyźni chodzili, brali mężczyzn do takiej ziemnej roboty, gdzieś trawnik układali, bo na łące, za tym, za Majdankiem kopali darnie, trawę. I tę trawę gdzieś my nosili, nie wiem, Czy tego, czy więźniowie, nasze więźniowie. Gdzieś na coś im było potrzebna ta trawa. O. To mężczyźni pracowali, ale my to nie.
A czy po wojnie wrócił pan do Majdanka, żeby zobaczyć to miejsce?
Tak, wróciłem, ale byłem w poszukiwaniach naftowych, pracował 10 lat i tego. No i z wycieczką my pojechali tam. Ja im zaczął swoim kolegom opowiadać, a nie wierzyli. Jedźcie, ja wam wszystko opowiem. Uprowadzę gdzie, bo mówię, uprowadzę wam, pokażę wam ten wóz, co u nas, mówię, zwłoki wywozili do krematorium. No, pomagałem do bramy, pomagałem jeszcze popychać, bo to ojciec specjalnie mężczyzn nagnali, żeby to ludzie pchali. Jedni trzymali za ten cały dyszel, drudzy popychali i na piąte pole pod te krematorium tam. Widziałem na wycieczce, jak był, to już widziałem te piece, dwa piece było, tak.
Ale jak pan był tam wtedy wcześniej, w sensie podczas wojny, to widział pan pracujące krematorium?
Nie, ja tam nie byłem raz, jak byłem dzieckiem, tym, jak to było małym chłopcem, to tylko do bramy. A już za bramę po tylko, bo mężczyźni większe, jak to było, pod eskortą, jakąś tam to służbą więzienną, te zwłoki te zawozili czy na plac, czy tam gdzieś, czy tego już nie wiem. No takie przy samym piecu, przy tym palinisku, no to tak jak w każdym, jak to, no, przy każdym ognisku czy coś, to czuć taki smęt było, że to tego, no.
Gdzie pan trafił z obozu dalej?
Zwolnili nas z obozu. Zostałem zwolniony. I trafiłem do gospodarza niedaleko tam Zamościa. Kolonia była kolonia Sasin. Gmina Wojciechów, a powiat Bełżyce.
I trafił pan tam do Niemca?
Nie, to był Polak, ale chyba Volksdeutsch, ale dobrze nas traktował, bo to był taki Tak jakby podobny do dziadka mego i dziadziu, dziadziu wołał go. Tak. Nie powiem na niego nic, bo to i życieśmy tam mieli i tak dalej. Później jak tak my się zadomowili, że chciał ten gospodarz memu ojcu zapisać gospodarkę. A nie, bo my pojedziemy do domu. Przyjechaliśmy do domu, a w naszym domu Ukrainka. Już Ukraińcy na naszej wiosce. Wszystko było po nas zasiedlone. No i...
No i co, gdzie zamieszkaliście?
A mieszkaliśmy u kuzynów.
Aha.
Zostali. Ukraińcy opuścili dom, jak oddziały BH, oddziały batalionów chłopskich, bo to z Majdanku by powracane, gdzie pójdzie? Na gospodarstwo Ukraińcy i tak dalej. No do lasu, wszystko do lasu. A w lesie trzeba co było jeść? O, każdy szedł na swoją gospodarkę. I to w nocy przychodzili nasi ojcowie, zabierali im tego. A jeszcze i tam różne słowa tego, to ty gospodarzyć nie będziesz, bo to moja gospodarka. Nakazali, żeby do tej, o tej dniu macie się wynieść, a jak nie, to my wam zrobimy to, co wy z nami zrobili. O, i wy wszystkie, który winien był, nie winien, ale Ukrainiec, wszystko się wywniesło i pojechali do...
Pamięta pan Armię Czerwoną, Sowietów?
Było bardzo dobrze, powiem.
Jak się zachowywali?
A to takie były, krzywdy nam nie robili, ale udawali głupich i tak dalej. Tak samo i tego. No. A był taki, nawet jeden miał 18 lat, a kolegowali by już tego, że to tam.
A te historie, że tam gonili kobiety i tak dalej, słyszał pan?
To były te z Kazachstanu, tam gdzieś Uzbeki jakieś czy coś. Te Mongoły my ich nazywali.
I tu też się działy takie rzeczy?
Tak, to kobieta nie miała prawa się pokazać. No, aby 10, zaraz, <laughs> a może i więcej.
Kobiety
Mordowali i tyle. A która jak tego, to musiała być tak ubrana, żeby no, z daleka śmierdziało. <laughs> Nie, mam takie, jak to ciało przysiąkło, jak to mówią, tą biedą, w sercu jest pamięć tylko, dlaczego to człowiek człowiekowi i jeszcze sąsiad. Ja Polak, on Ukrainie, dlaczego oni to zaryzać i zaryzać i zaryzać.
tak mówili?
To jak? Boczy to, a ci te gada, ty nie masz tu żadnych praw.
No a wcześniej jakoś normalne były te relacje między Polakami a Ukraińcami, czy też było?
Ja chodził do szkoły, do podstawówki z Ukraińcami i tak dalej. Miałem trzech rówieśników. I myśmy sobie bardzo dobrze żyli. Ale później jak to narobili tego, jak się mówi, bałaganu, to Ukraińcy narobili, chcieli tak zniszczyć Polaków i na myło wywieźć i dobra. No i tak to było.
Mówili tak, że na mydło?
No, a już idziecie, gada, na myło. Jak my szli na ten plac. No, na ten plac tego to na myło, gada, na myło.
A czy pamięta pan relacje z Żydami tutaj? Między Polakami a Żydami?
Tak.
Jak to wygląda?
A z Żydami to było bardzo dobrze. Nie powiem, na Żydów nie mam nic do powiedzenia. No, do Żyda zbieraliśmy różne te zioła, nie zioła, Żyd przyjmował, a w życie, żyto jak rośnie, w kłusku ten grzyb taki wyrastał, to my nazywali sporyż. A to jak się nazywa, to tego nie. To my nieraz nie sąsiadowi, dzieci sąsiadowi tego zboża wydeptali, żeby tego sporyżu do Żyda zaniósł, to Żyd to cukierki dał. <laughs>
Aha, tak. Czyli lubiliście się z Żydami.
Tak, nie.
A były jakieś historie, że tutaj Polacy ukrywali Żydów, pomagali im jakoś podczas wojny?
Początkowo tak, ale to było, jak to było, silna siatka. To się nie dało Żyda utrzymać.
Konfidentów jakichś, tak?
Tak, to było, to właśnie ci, co nam krzywdę robili, co nas na myło wysłali. Nas by wydali, jakby my trzymali, Polaki jakby trzymali, to tego. No, Żydzi o tym wiedzieli, no i gdzieś z wioski nie było ich dużo, ja nie wiem, może było 5, 6 gospodarzy Żydów. I oni się gdzieś, czy do miasta, czy gdzieś się wynieśli i zostawili nas w spokoju.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas i powrót do tych
Tak. Ale to może tak, ja wiem, to się inaczej opowiada, jak się...
No tak, no wiadomo, wiadomo, wiadomo.
No, inaczej się opowiada, jak jest, a to tak, to nie wiadomo, co powiedzieć.